Hej son, witajcie na moim kanale, ja jestem Lena i zobaczcie, co dzisiaj będzie. W sumie to nie wiem, czy ten film można nazwać vlogiem, czy tak niekoniecznie, ale nazwijmy to taki vlog. Ci, co obserwują mnie na moim Instagramie i go śledzą na bieżąco, wiedzą, że zamówiłam sobie sztuczny bluszcz na ścianę, taki zwisający, który mi się mega spodobał i już dawno myślałam o zakupie takiego bluszczu. Widziałam go na Sheinie i w sumie w większości patrzyłam jednak na te Sheinowe bluszcze, że tak powiem. I stwierdziłam, że tak, to jest ta chwila, ten moment, kiedy ja chcę ten bluszcz i on mi się mega podoba. I zamówiłam go sobie. Sorry, ręka mnie zabolała i stwierdziłam, że muszę o coś oprzeć aparat. Więc to było tak, że zamówiłam ten bluszcz i po zakupie uświadomiłam sobie po 2 dniach... O, moja gumka. <laughs> Po 2 dniach uświadomiłam sobie, że nie pasuje mi tam cena, nie pasuje mi, kiedy to przyjedzie. 6-7 marzec, okej, wysyłka z Chin, rozumiem. Ale stwierdziłam, że w sumie spojrzę też na długość i na to, jak jest wykonany ten bluszcz. Po sprawdzeniu okazało się, że bluszcz ma 2 metry i jest on jeden. Jeden dwumetrowy bluszcz za 7 zł i to już mi się nie zgadzało. Od początku ta cena była za kilka bluszczy, bo tam była taka jakby ściana z bluszczy pokazana. Ja później przeczytałam, że to jest jeden dwumetrowy bluszcz. A nie chciałam takiego bluszczu, bo zależało mi na gęstym, dużym bluszczu na ścianę. I to chciałam w sumie powiedzieć na temat bluszczu z Shein, więc na początku sprawdzajcie wszystko dokładnie. Ale w sumie po co mi ten bluszcz? Nie powiedziałam. Czy coś będę z nim robić? Nie powiedziałam. No w ogóle po co mi bluszcz, co nie? Ściana na bluszcz? Bluszcz na ścianę? Ściana na bluszcz. Ale stwierdziłam, że chcę taki bluszcz, ponieważ brakuje mi ścianki do nagrywania, która byłaby fajną alternatywą. Fajnie by Wam się oglądało właśnie jakieś fajne ścianki do oglądania, do nagrywania. Gdybym miała na przykład mówiła coś w przerwie lub robiła takie quizy jakby z Olą na przykład i z Mają, tak jak było wcześniej, tylko z innymi osobami, to fajnie by było mieć za sobą jakąś fajną ściankę, która fajnie by wyglądała. I wymyśliłam sobie ścianę na bluszcz. Będę to robiła na ścianie, gdzie są świnki. Tam mam taki jakby połowę łóżka, to było, że taki, to było doczepek do łóżka, ale ja to sobie odczepiłam. To jest dla mnie taki osobny element i tam w rogu leżą świnki. I to usunę, że tak powiem, w sensie nie świnki, świnek nie będę usuwać. Będę usuwała tą Nie wiem, jak to nazwać. Załóżmy to drewno będę stamtąd usuwała. Najprawdopodobniej rozkręcę to i gdzieś tam będzie. Na pewno tego nie wyrzucę, bo może kiedyś mi się to jeszcze przyda do czegoś. I tam zamontuję na tą ścianę, gdzie stoi to drewno, taki bluszcz z lampkami. On będzie tak jakby ala zapleciony w te lampki, ten bluszcz, i to będzie, jak się zapali, to będzie taka fajna ścianka świecąca, bluszczowa. I w sumie to nie powiedziałam, Boże, zamówiłaś ten bluszcz, okej, nie udało się, masz jeden bluszcz na jedną ścianę, ogromną ścianę, która jest, no dobra, taka jak połowa tej ściany. I sprawdzałam w różnych stronkach na Allegro, sprawdzałam takie sztuczne liście na ścianę. Nie wpisujcie tak, bo Wam nic nie wyjdzie. Poprosiłam też na live'ie, żeby ktoś może jak znajdzie coś takiego, to żeby mi podesłał, ja sobie to obczaję i może mi się właśnie to spodoba i sobie dokupię ten bluszcz, bo serio było go bardzo mało. I okazało się, że moja przyjaciółka sprawdziła na Allegro i jest to bluszcz na ścianę, sztuczny bluszcz na ścianę, więc jeśli komuś się takie coś też spodoba, to wpisujcie sztuczny bluszcz na ścianę, nie sztuczne liście na ścianę, bo nic Wam na Allegro nie wyskoczy. I właśnie taki bluszcz mi wyskoczył. Było to 12 sztuk, 12 sztuk bluszczu, takiego na ścianę, <laughs> sztucznego po 40, to kosztowało 43 zł, jakoś tak, nie pamiętam dokładnie. I jest to właśnie taki bluszcz na ścianę i on jest po 2 metry. I do tego to jakby ma być, w sumie nagrywam tego vloga po to, że bluszcz miał być wczoraj lub dziś. I właśnie dlatego nagrywam tego vloga dziś. Tylko, gdzie jest mój bluszcz? Nie ma! Wow! Nie wiem, co się stało. Kurier nie przyjeżdża. Mi się kojarzy, że kurierzy do mnie tutaj w te okolice, gdzieś tutaj przyjeżdżali rano, coś około 10 do 12, wtedy kiedy miałam lekcję, często byli właśnie kurierzy z paczkami. A dziś nie było kuriera. Mamy godzinę 17, więc nie tracę nadziei, że jeszcze pan przyjedzie. A mamy dzisiaj 23. Miał być 22, 23. Nie ma. Nie ma! Wyparował. A mamy godzinę, coś jak mówię, 16, 17, coś około 16:30, jakoś tak. Stwierdziłam, że zacznę od mojego room touru. No i tak to się prezentuje. Tutaj mam jakieś tam rzeczy jeszcze, jakieś żelki, jakiś klej, no nieważne, nieistotne. No i tutaj wchodzimy do mojego pokoju. Mamy taką tablicę, ja się bardziej odsunę. Tutaj mam jakiś mój plan lekcji z rzeczami do Teamsów, więc w sumie tego nie będę pokazywać.
O nie, nie, nie widzicie tego. No, ale tak tu wygląda ta ściana. Tam mam jakieś zdjęcia, też nie będę pokazywać, to są twarze. Tam jest też jakaś twarz. No, ale ta półeczka generalnie w sumie nie widać stąd, kto tam jest, ale jest naprawdę prześliczna. Ona jest takie złote. Poczekajcie, pokażę wam tak. Tutaj jest taka złota właśnie, ona jest taka... Tu mam taki ten, taki ten, taki ten. Dobra, no nieważne. I tutaj mam biurko. Nie patrzcie na to, proszę was, bo to jest moja praca na technikę, plastykę, Boże święty. Ja nie umiem rysować, a no musiałam to zrobić. Tutaj mam jakieś tam moje okulary, no generalnie biurko. Mam tutaj właśnie tak i takie okno. Moment, bo może kurier przyjechał, właśnie dlatego szczekam. Skończyliśmy chyba na biurku. No i tutaj mamy biurko i takie łóżko z tymi poduszkami, co kupowałam na Vlogmasach, są prześwietne. I tutaj mamy ten taki jakby zakątek. O, ale tak to wygląda i właśnie o tej ścianie mówię. Tego nie będzie. I tutaj będzie ten bluszcz wisiał. Dobra, już wam pokażę tą ozdobę, bo już ją 100 tysięcy razy pokazałam. Tutaj mam takie coś i tutaj są takie przywieszone do sufitu motylki. Serio, to na tym aparacie i w ogóle to nie wygląda ładnie, to wygląda tak tandetnie mega, a to wygląda tak mega słodko w rzeczywistości, serio. Tutaj są takie właśnie motylki, one są tak pokolorowane i takie przywieszone. Wystarczy wydrukować i podwiesić. Ja mam na takich haczkach, nie wiem, czy to widać. Mam jakieś zdjęcia z Instaxa. No i garderoba. Ale tak to wygląda i tak mi się tutaj wszystko prezentuje, ten mój cały pokoik. No i tak jak mówię, tego nie będzie. Tutaj będzie wisiał ten bluszcz, który ma dzisiaj przyjechać i mam nadzieję, że tak się też stanie. No. I to chyba na tyle z mojego room touru. No, także po prostu wyślę Was już chyba do momentu, w którym przyjedzie do mnie moja paczucha. Okej, akcja spontaniczna. Siedzę, przeglądam sobie TikToka, bo mam jeszcze chwilkę przerwy, dlatego się tak spieszę. I dzwoni domofon. No i ja już stwierdzę, nie, no co to jest, co nie? Patrzcie, i przyszło. Przyszła moja paczka. W sumie to ja jej nie odbierałam, tylko mój tata ją odbierał. Tylko że to jakby tam były jakieś ubrania trochę czuć. Ale tam nie są ubrania. I to jest ta paczka z Allegro, więc open. Co? Co jest? To jest paczka z Shein? Ona miała przyjść 6-7 marca. Co jest? Serio, ja myślałam, że to jest z Allegro. Miała przyjść 6-7 marzec. Nie 7, ten. Ona miała 1 albo 6 marca przyjść. To jest generalnie taka bluzeczka, ale to jest bluzeczka dla mojej siostry, bo zamawiała. No i tutaj są te malutkie liany, co tak mówiłam, że jest po prostu jedna liana, którą sobie gdzieś tam zaczepię. I coś tutaj jeszcze jest.
No, ale są lampki, tylko że są jakieś strasznie malutkie. Nie wiem, o co chodzi. Zaraz Wam to dokładniej pokażę. Dobra. Chodźcie, pójdziemy dać mojej siostrze tą bluzkę. O, moja klasa do mnie dzwoni, bo no dziewczyny miały przyjść. Dobra, zapukamy. Patrz, co przyszło! Musisz ocenić później na odcinku. Ale tak jak mówię, dobrze, że dokupiłam, bo maluteńko, maluteńko. Zamówiłam, no dlatego ta paczka była jakaś taka mała mi się wydawała, ale to jest 3-metrowe? To jest 3-metrowe? To są 3 metry? No nie wiem, otwórzmy to, dobra? Dobra, muszę się spieszyć, bo tak jak mówię, zaraz mam lekcję. Wezmę tego pluszaka na chwilę. I okej, otwórzmy najpierw tą lianę. To coś. Dobra. To jest liana, a nie coś, dobra. O, i właśnie o taki bluszcz mi chodziło. Trzeba go tylko rozplątać i on ma 2 metry długości. Pachnie trochę jak kasza. <laughs> Serio, on pachnie jak kasza. No, jest malutki, strasznie mały, ale to akurat nie jest problem, bo ja sobie go gdzieś zawieszę, bo nam... Po prostu ja mam dużo miejsca jednak w pokoju na takie rzeczy, więc sobie to gdzieś zawieszę. Chyba pójdzie tam na tą tablicę, ale to Wam pokażę generalnie spokojnie, jak ja to będę wkładać. Ale otwórzmy te lampki, bo ja jestem bardziej tych lampek ciekawa, no bo miały być 3-metrowe. Chociaż 3 metry to nie jest dużo jakoś bardzo. Okej, są na baterię, więc to jest plus, że lampki nie będą mogą być podwieszone pod samym sufitem, bo to nie będzie jakby przeszkadzało. Śmierdzi to wszystko. No to jest jednak z Chin, co nie, ale jakby śmierdzi. Dobra. I lampki wyglądają w ten sposób. To jest 3 metry? Ja myślałam, że 3 metry to jest dużo. Chociaż w sumie to jest trochę dużo. Tylko że jest mały problem, bo ja chciałam to podwiesić pod sufitem, a jeśli tutaj znajdą się, bo tutaj widzę, że trzeba grube baterie, to będzie obciążenie i nie wiem, czy to się mi nie zerwie pod ciężarem baterii, jak będzie podwieszone pod sufitem, ale zobaczymy. One mają zimne światło, bo zależało mi na tym, żeby liany świeciły na takie zimne światło niż bardziej na ciepłe, ale to już nie jest problem. Czekam tylko teraz na to Allegro, a skoro to przyszło niż wcześniej Allegro, to Allegro powinno być... Sorry, ale cały czas do mnie dzwonią. Cały czas do mnie dzwonią, nie to chciałam powiedzieć. Czekam tylko na to Allegro, a skoro to przyszło, no to też powinno zaraz już przyjść mi. Okej, prowadziłam konwersację z moimi przyjaciółkami właśnie na grupie klasowej po tym, jak skończyłam nagrywać. I w końcu doszłam z nimi do wniosku, że nie będę tutaj wieszać tych lian, tylko jak widzicie, liany wiszą na tym Moment. Statyw. Na tej tablicy, tylko nie chcę pokazywać tam twarzy, bo może sobie ktoś tego nie życzyć. Zresztą te zdjęcia są stare, więc tutaj właśnie jest, leżą te liany, a jak widać, wcześniej były takie różowe lampki z flamingami i te lampki po prostu wsadziłam do tutaj, o. I tego to słabo wygląda tak w telefonie, ale na żywo po prostu można sobie to zapalić i... A, no i siedzę na stole. Zapomniałam powiedzieć, że nagrywam dzisiaj odcinek z specjalnym gościem, który już jest na moim kanale, więc link macie w opisie i wbijajcie tam, bo wydaje mi się, że będzie super. Siedzę sobie i tata pisze, że paczka będzie za 15 minut. Mówię, okej, ale ta paczka miała być jeszcze długo, długo miała jechać i przyjechała. I tata mówi, że nic nie zamawiał, a to jest tak jakby zawinięte jak ten bluszcz, więc otwórzmy to. Jeśli już nastawiłam, to ten bluszcz, to nie może mnie zawieść. Tak! To jest on! To jest on! Jest! Liście! Śmierdzą rybą. Ale... Okej, przerwałam na chwilę, bo generalnie gadam z moimi dziewczynami, <laughs> gadam z dziewczynami na grupie klasowej i musiałam im pokazać, że mi przyjechała paczka, bo one też się bardzo w to zawzięły i bardzo długo ze mną czekały na tą paczkę, więc musiałam im pokazać, no bo to są moje przyjaciółeczki, psi, psi. Ale otwórzmy, zobaczmy, jaki to jest materiał. Okej, open. Jest tego... Jak to śmierdzi. Okej, patrzcie. Wait. O, mogę tak pokazać. Ej, to śmierdzi, serio. Trzeba będzie to wywietrzyć. Bo to serio jakoś jedzie okropnie. Ale jakby to jest tylko jeden, co nie? W sensie, to nie jest jeden, chciałam powiedzieć. Patrzcie, to jest tak dużo tego i jeśli tak rozdzielać będzie. Zaczynamy robotę <clears throat> i ściągam najpierw stąd lampki, później dookoła będziemy lecieć.
Muszę wszystko z tego pozdejmować i to wynieść, albo przynajmniej przystawić nie w to miejsce, żeby tu stało. Więc lecimy.
Dobra, powiesiłam to i efekt jest niesamowity. Już odejdę. Wydaje się tego mało, ale na żywo naprawdę jest to bardzo gęste i bardzo tego dużo jest. Wygląda to naprawdę fajnie. Fajnie było, gdyby jeszcze były kilka, żeby tam dać, ale naprawdę sobie mi się wydaje, że sobie dobrze z tym poradziłam, bo serio męczyła się z tym i męczyłam, a nie chciałam po prostu was zanudzać tym, że ja cały czas to tak wieszam i nawet na timelapsie, więc stwierdziłam, że to zrobię. I też, jak pamiętacie, były lampki, które sobie zamówiłam właśnie razem z tym zamówieniem z Shein, żeby, myślałam w ogóle, że one będą długie, żeby tak popleść, wplatać w te liany te lampki i po prostu jak się włączy, to niby te liany tak świecą. Ale tak jak myślałam, mają grube baterie, o dokładnie o takie. Takie, to są w ogóle rzeczy, które posprzątałam, w sensie z zakładki, więc nie zwracajcie na to uwagi. Tam są moje skarpetki, też na to nie zwracajcie uwagi. No, ale takie mają grube baterie, co po prostu bardzo by to obciążyło, a nie ma, raczej nie przyczepiłoby się to tam dobrze. No nieważne, może to kwestia światła. Nie trzymałyby się tam dobrze, bo by po prostu było takie obciążenie, że to by spadało, co by było bardzo problematyczne, więc stwierdziłam, że obwieszę sobie tymi lampkami właśnie lampę i serio ta lampa w ogóle teraz tak ładnie wygląda, taka jest obwieszona tutaj tymi lampkami i to serio w kamerze to wygląda jak nie wiem co, ale serio to wygląda ładnie nawet i tak w ogóle to tutaj teraz zrobiło się tak więcej miejsca, tak wygląda, jakby ten pokój był większy jeszcze. Pokażę wam te przebitki, bo oh my god. Jak widzieliście, przebitki są naprawdę, naprawdę prześliczne. Cieszę się, że to wreszcie dojechało, że to mogłam zrobić.
Okej, generalnie jest ze mną Ola, bo spała u mnie i teraz śpi drugą noc.
Przepraszamy, ale jesteśmy na przystanku.
Siedzimy na przystanku i wiecie, co jest najlepsze? Że sorry, że z tej strony chyba gdzieś tutaj jest rozmazany obraz, ale idę, kurde, z Emki wychodzę, wychodzę z galerii. I nagle bum, telefon spada, połowa szybki zbita. A że ja nie mam harcowanej szybki, nie mam nic generalnie, to cały telefon jest pobity, cały.
Na szczęście kamerka żyje.
No tak jak widzicie, przynajmniej będę mogła dla was nagrywać jakieś vlogi. Ale stwierdziłam w sumie, że ten vlog już się wtedy skończy, ale skoro Hej! Chciałam się z wami przywitać i jednocześnie pożegnać, bo pokażę wam jeszcze ten telefon zbity, bo jest masakrycznie zbity. Zresztą jak widzicie, jakość filmiku nie jest najlepsza pod względem tego, że chcę patrzeć na siebie, jak nagrywam, a no jakoś, tak jak mówię, nie jest <laughs> fajna, bo mam zbitą. Co się u mnie zmieniło, bo ten vlog już dawno miał być na kanale, <laughs> ale zapomniałam i po prostu zapomniałam o tym vlogu. Co się u mnie zmieniło? Więc po pierwsze, nagrałam dużo filmów. Co ja gadam w ogóle? Nagrałam TikToka, który zresztą jest na moim TikToku. I wstawiłam... Zjadłam włosy. I wstawiłam na moje Instagramie takie zdjęcia śliczne właśnie z tej ściany, które mi się fest podobają. Więc możecie sobie wchodzić na te moje dwa social media. Ja Was też zapraszam do subskrybowania tego kanału, dawania łapeczkę w górę pod filmami i dzwoneczek, żeby być ze wszystkim na bieżąco. Ale w sumie znaczną zmianą, którą widzicie zresztą, to są moje włosy, bo no zafarbowałam. Jest tutaj rozświetlenie, w sensie, wiecie, pasemka. O, tak one wyglądają. I ja po prostu je sobie rozświetliłam, w sensie rozjaśniłam, bo chciałam uzyskać efekt taki bardzo ładny. Niestety farba nie załapała dobrze, rozjaśniłam je dwa razy i nadal są rude, moim zdaniem. W sensie, dla mnie to nie jest rude, ale dla mojej większości koleżanek jest to rude. Tak? No i się też z Wami pożegnam, tak jak mówię, tak? Pokażę Wam jeszcze ten telefon zbity, bo jest już doszczętnie zbity. Pokażę i to chyba na tyle. A, i oprowadzę Was jeszcze po moim pokoju, bo sporo tu się jednak pozmieniało. Po założeniu tych lian dużo rzeczy straciło swoje miejsce, które były właśnie na tym drewnianym stelażu i w ogóle, więc też chciałam znaleźć im jakieś zagospodarowanie, więc starałam się jak najlepiej znaleźć im właśnie jakieś miejsce, żeby to też ładnie wyglądało, więc Wam wszystko pokażę. Kupiłam sobie też wczoraj nową roślinkę i tym razem żywą. Mam nadzieję, że nie usłyszę jej albo nie przeleję jej wodą. No więc tu się nic nie zmieniło. Tutaj jest troszeczkę nieporządku na tym biurku, ale to dlatego, że szybko musiałam wyjść i po prostu tutaj mam wszystkie kable i musiałam to wszystko rozwalić. Tam są jakieś rzeczy. I tutaj jest, nie wiem, tam w sumie są osoby, nie wiem, czy chcą być na tym filmie, ale tego nie mogę pokazać. <laughs> Dobra, zabluruję po prostu jakieś te osoby, czy coś tam z tym zrobię. No, ale tak tutaj to dałam, to było też na tym właśnie stelażu, to dałam tu. A tą półeczkę, w której były rzeczy dla świnek, dałam ją tu i tu schowałam po prostu kredki i mazaki i tak sobie to ułożyłam. I kupiłam sobie, słuchajcie, wczoraj paprotkę. Jest taka śliczna, że no jest paprotką moją i muszę ją w ogóle podlać chyba, bo... Czy to nie jest sztuczna paprotka?
Ej, to jest to tylko jak sztuczna paprotka. Ale nie, to chyba jest prawdziwe. No, ale tam... Jeszcze to sprawdzimy. Dobra, tutaj się nic nie zmieniło. No tutaj jest nasza piękna ściana. Powiem wam, że o, muszę usunąć to, sorry. <laughs> Strasznie trudno mi jest to pokazać, ale no nie mam pomysłu. W ogóle patrzcie, jak teraz się ten tunel to tam zrobił. Patrzcie, o tutaj. Gdzie? Tam jest mnóstwo mnie. <laughs> Ale tutaj, patrzcie, jest tak zbite. Tu. Tu mam, tu już wcześniej było zbite tak dotąd, o dotąd. To już wcześniej było zbite, a tu po prostu mi się tak zbiło całkiem. Tak o. Masakra, mówię wam, nigdy nie polecam mieć zbitego. Nie fajnie, nie fajnie. Ale powiem wam, że dzisiaj mi te włosy pasowały, bo wcześniej mi tak niekoniecznie pasował ten kolor, ale nie jest na razie źle, naprawdę. Już je umyłam po tym drugim razie i nie jest źle. Ale to tyle już w tym odcinku. Ja zapraszam Was do następnego. I ten vlog się już kończy. Napiszcie w komentarzu, jeśli uda mi się je jakoś uruchomić. Czy takie vlogi Wam się podobają i chcecie więcej vlogów na moim kanale, bo jeśli tak, to ja chętnie będę dla Was je nagrywać. A ja się już z Wami żegnam. Buzia, bye!